Renesansowe piwnice Willi Decjusza mieszczą restaurację. I do jej wnętrz zaprosiłem moich drogich gości, by obraz wszechświatowej świątecznej kuchni był pełen. Oto pani Françoise z Senegalu, dzień dobry, i pan Georges z Konga.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mnóstwo składników. Czy to będzie potrawa świąteczna i z Konga, czy z Senegalu?
To jest potrawa z Senegalu. To jest łosoś po senegalsku i tak zwany thieboudienne.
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 Można ją podać na świąteczny stół.
Można podać naszą.
Doskonale. Zatem od czego zaczynamy? Co najpierw?
Najpierw będziemy miksowali tutaj pietruszka, czosnek i papryka.
Czosnek i papryka.
C'est bien là?
Ouais.
Wygląda, że jest ok. Ça va?
Ça va.
Tak, ça va.
No to teraz trzeba wszystko bardzo pieczołowicie wytrzepać.
Tu l'enlèves avec la cuillère là.
Encore.
Aha.
On prépare maintenant le poisson.
Le poisson, oui. Non, mais
Aha, czyli teraz rybę naciera się tą właśnie pastą. Jeszcze raz przypomnę. Czosnek, pietruszka, papryka ostra w proszku oraz papryka świeża, tak?
Dokładnie tak.
Dokładnie.
A teraz bierzemy rybę. Trzeba zrobić takie małe dziurki, tak?
Aha, żeby ta marynata przeszła dokładnie do
Tak.
Mhm.
środka.
Mhm. Je peux utiliser la main.
Vas-y. Oui, vas-y, tu mets à la main.
Je mets à la main.
Voilà,
No pewnie. I smarujemy to pastą.
vas-y, je t'en prie.
Tak właśnie. Aha, widzą Państwo, jeszcze wpycha się ją w te dziurki.
Encore un peu plus de trou là, si tu veux.
Attends.
Rybę można smażyć?
Proszę bardzo.
Proszę bardzo, tu mamy dużo gorącego tłuszczu, oleju.
Mhm.
A tą, a tą. Może pryskać? Pięknie skwierczy.
Ouais.
O, pryska.
Super. Mhm.
Strasznie gorąco. Ja cię zasłonię. Jak ma pryskać, niech pryska na mnie. Mężczyźni są od tego, żeby pomagać kobietom. George kroi cebulę, ponieważ na tej drugiej patelni, na bardzo niewielkiej ilości oleju będzie smażona właśnie cebula oraz pomidory.
Teraz kroję te pomidory.
Rybę ściągamy już, prawda? Jest przewrócona
Tak, tak.
Tak, trzeba.
na drugą stronę i bardzo rumiana.
Voilà, je t'en prie.
Attends, attends, attends.
Ale tu się pięknie wszystko smaży. Tutaj też na tej patelni bulgocze. To naprawdę dobry sposób, żeby porobić takie dziurki i wsadzić tam bardzo zdecydowaną w smaku marynatę. Ale tutaj zdaje się, trzeba dodać teraz pastę pomidorową.
Tak, proszę dać ten, voilà.
Ile?
Troszeczkę ten.
Dwie łyżki?
Trzy łyżki na przykład.
Dobra, trzy łyżki.
Wszystko.
I teraz to się powinno chwilę poddusić, trzeba to przemieszać, a ryba
Jeszcze, jeszcze.
Tak, pomieszaj.
czeka. Jeszcze?
Jeszcze.
Dobra. A ryba czeka na swoją kolej.
Teraz biorę ten garnek.
Aha. W tym garnku będzie gotowany ryż, prawda?
Tutaj położę.
Tak.
Tak, będzie gotowany ryż.
Co, tutaj trzeba wlać ten olej?
Teraz proszę o olej.
Tak.
Voilà.
A czemu ten olej jest używany?
Bo tutaj został tego smaku po smażeniu łososia.
Aha, wystarczy?
Wystarczy, wystarczy.
Robię to przez sitko, żeby te wszystkie brzydkie rzeczy, które się przypaliły w trakcie smażenia, zostały na nim i żeby był sam czysty, pełen rybich aromatów olej. Rybich oraz tej marynaty. I co teraz?
A teraz
Teraz ten.
To?
bierzemy ten sos i rzucimy tutaj do tego garnka.
Dobra.
Voilà. Françoise, vas-y, tu mets.
Wrzucamy sos do garnka.
No, wystarczy.
C'est fini?
No, c'est bon. Ça va.
Françoise jest bardzo skrupulatna.
Voilà. Mieszamy trochę. Wlejemy wodę.
Aha.
Attends un peu.
Czekamy na sygnał.
Pięknie pachnie.
Musimy powiedzieć, kiedy trzeba dać.
Czekamy. No tak, oczywiście, Françoise tu dowodzi. Można?
Można.
Można.
Można, tak?
Tak, no,
On peut?
Ah, mets-le.
pozwoliła nam. Możemy już.
Dobrze zrobimy, tak?
Podobno bije po łapach, jak się coś zrobi nie tak.
<laughs>
Więc ja wolę tutaj nie podskakiwać.
Voilà, tu me dis encore?
Verse toute l'eau. Ouais, tout.
Tout? Encore?
Tu?
Mhm. C'est bon, c'est bon.
Ça va?
Verse tout.
Ryż?
Verse tout.
Le riz?
To się musi zagotować.
Teraz kroję kapustę.
Właśnie, Georges kroi jarzyny, marchewka, cebula, kapusta, bakłażany. To wszystko musi znaleźć się w tym wywarze w garnku. Kiedy jarzyny zmiękną, wyjmuje się je, dodaje ryż, gotuje w tym ryż, a następnie podaje ryż razem z miękkimi jarzynami. Proszę Państwa, oto i gotowa potrawa. Ten ryż wchłonął smak rybiej marynaty, był w nim olej, wchłonął smak jarzyn, jarzyny podgotowane.
Seulement deux, ça suffit.
To jest gotowe do jedzenia?
Tak.
Gotowe do jedzenia, tak.
Drodzy Państwo, to wygląda tak pięknie, że gdyby nie fakt, że można to zrobić w Polsce, natychmiast chciałbym pojechać do Senegalu. A oto i świąteczne danie właśnie stamtąd. Czas na świąteczną biesiadę. Przy stole przybyło nam gości, a na nim wszystkie dzisiejsze potrawy i wiele, wiele innych, a wszystkie uroczyste. Drodzy Państwo, chciałbym Wam życzyć zdrowych, wesołych i sytych świąt. I pamiętajcie, że ludzkość, a zwłaszcza ludzkość przy stole, jest wspaniałą jednością. Kłaniam się. Do widzenia. Ja zaczynam od jeszcze jednej porcji baraniny pana Hasana. Smakuje Ci, Joel? Ten ryż z curry jest kapitalny po prostu. Tak, ryżu? Mięsa też? To jest baranina. Jagnięcina. Jak to jest?